W barze zapłaciliśmy 215 dirham, czyli to jest jakieś 21 euro za pastillo z kurczakiem, które jest przepyszne i uwierzcie mi, że ten smak tego kurczaka w środku z tą posypką cynamonowo z cukrem, bo to jest taki cukier, cukrem, pudrem obsypane z cynamonem, to tak ze sobą świetnie komponuje się, że naprawdę żałowaliśmy, że nie wzięliśmy tego więcej. Wzięliśmy te pastillo, kupiliśmy jeszcze sałatkę, nie sałatkę, tylko kuskus wegetariański. Takiego kuskusa to ja w życiu nie jadłam. Naprawdę, uwierzcie mi. A co było najfajniejsze, u góry była taka cebulka i tu też Wam wkleję nazwę, jak się ta cebulka nazywa. Znalazłam na internecie, jak się robi. Ją się po prostu dość długo gotuje. Może tę białą cebulę z rodzynkami, z cynamonem, z solą, szafranem. I to się wszystko tak dość długo gotuje na tyle, żeby się nie przypiekło, ale żeby było takie szkliste i jest przepyszna. I uwierzcie mi, że ten kuskus z tymi warzywami i jak się dowiedziałam później, bo też zaczerpnęłam informacje z internetu, że tak naprawdę ten kuskus to nie robi się tak, jak ja to robię w ciągu 10 minut, 5 minut, gdzie zalewam kuskus wodą, dodaję do tego trochę masła, trochę soli, woda wyparowuje, wparowuje się w ten kuskus, wyłączam i za chwileczkę to się podaje do jedzenia. Jak ja przeczytałam tak naprawdę w Maroku, oni ten kuskus potrafią gotować nawet i 2 godziny. I dostaliśmy do tego kuskusa taką miseczkę z takim sosem i zastanawiałam się, co to jest. I pytałam się tego kelnera, co to jest. A on mówi, że to jest tego kuskusa. I później też właśnie doczytałam, że oni jak prażą ten kuskus, bo tak naprawdę to tylko jest takie specjalne naczynie z takimi dziurkami, taki parownik, tak naprawdę to jest garnek w garnku i ta woda, którą się jest w trakcie parzenia tego kuskusu, to ona właśnie powoduje, robi ten sos i ten aromat temu kuskusowi, ten sok z tych warzyw spływa tam na dół z przyprawami i naprawdę uwierzcie, to jest przepyszne, ja to gorąco polecam każdemu i żałuję, że takiego garnka nie wzięłam sobie, bo takie małe szklaneczki na herbatę kupiliśmy sobie w Ikei, takie trochę ala tureckie, bo to takie jakby tulipanek z uszkiem, a tak naprawdę gdziekolwiek zamawialiśmy herbatkę, to dostawaliśmy w takich małych szklaneczkach, ale do brzegu, bo znowu odbiłam. Więc tak, za te pastillo, za frytki dla juniora, za dwie kawy, za herbatę miętową, bo Junior też sobie zamówił herbatę miętową, bo była przepyszna. Zapłaciliśmy te 215 dirham, czyli 21,50 euro za to wszystko. Ale naprawdę byliśmy najedzeni i zadowoleni i naprawdę atmosfera tam jest przepiękna i gorąco Wam polecam, pojedźcie, zobaczcie tą La Medinę, bo naprawdę warto. Nie byliśmy obok w tym takim tym ośrodku rzemieślniczym, bo już naprawdę nie mieliśmy za bardzo czasu. To znaczy może by się czas znalazł, ale stwierdziłam, że wolę nie ryzykować i tak naprawdę po tej Medinie znowu wzięliśmy taksówkę i pojechaliśmy na kolejkę na wzgórze Kasbah.
Kolejka wyniosła nas, zaraz popatrzcie, kolejka wyniosła nas 330 dirham, czyli 33 euro i to jest wjazd do góry i na dół i nie dajcie się oszukać taksówkarzowi, że was powie, że za was zawiezie za 50, bo tak naprawdę no chyba taniej wychodzi ten wjazd tą kolejką, chyba że on to nam źle wytłumaczył i po prostu stwierdził, powiedział, że 50 euro i tak naprawdę nie byliśmy pewni, czy to jest wjazd i zjazd, czy tylko wjazd. W każdym razie nam bardzo zależało, mi zależało bardzo na tym, żeby przejechać się tą kolejką i przejechaliśmy się kolejką. Jechaliśmy jakieś może z 5-6 minut, widoki Wam zaraz pokażę.
Widoki przepiękne, u góry troszkę wiało. Nie wchodziliśmy do tej twierdzy tam u góry. I powiem Wam, taka smutna trochę historia, bo pewnie wiecie czy nie wiecie, tam kiedyś właśnie było jakby centrum tego Agadiru. Była tam też właśnie ta Medina, ale w 1960 roku było tam trzęsienie ziemi, które naprawdę w kilka sekund, z tego co czytaliśmy, w kilka sekund zabiło 150 tysięcy osób i 25 tysięcy osób było ciężko rannych po tym trzęsieniu ziemi. I później po tym trzęsieniu jakby odbudowali wszystko poniżej tego wzgórza i powiem Wam, że Agadir jest bardzo nowoczesny. W tym centrum, no tak ja to mówię na to centrum, ale tam gdzie są dla turystów te hotele, plaża, promenada, przepiękna, czysta, dużo hoteli ładnych. Nie wiem jak w środku, bo tak do środka nie zaglądaliśmy, ale jak tak byliśmy się przejść, to naprawdę ja miałam wrażenie, jak jechaliśmy taksówką, to miałam wrażenie naprawdę, że centrum Agadiru jest bardzo nowoczesne i takie typowe pod turystów. Tam gdzie my mieszkaliśmy, w tej Anzie, to tam już było trochę inaczej, było tak bardziej tubylczo i było tak troszkę po ichniejszemu już. Ale nikt nas nie zaczepiał, nikt od nas nic nie chciał, było naprawdę całkiem normalnie. Raz tam się tylko zaśmiali coś na tym targowisku.
Jak Egiptu zmuszali kupić.
Proszę?
Jak Egiptu zmuszali go kupić już tam.
No właśnie, nie zmuszali, właśnie tak jak mówię, nie zmuszali, żeby kupować, naciągać do kupowania, tak jak w Egipcie było. Więc widzicie, nawet dziecko to zauważyło. Dobrze, ale wracając do brzegu. Jak zjechaliśmy, tak byliśmy na tym wzgórzu Kasbah, żeśmy tylko przeszli dookoła tej twierdzy, nie wchodziliśmy na tą twierdzę już, no bo po prostu czas. Chcieliśmy jeszcze do tego właśnie do tego centrum przejście pochodzić, więc zrezygnowaliśmy z wejścia do tej twierdzy, stwierdziliśmy, że zostawimy sobie to na jakiś następny raz. Zjechaliśmy z powrotem kolejką na dół i na nogach już poszliśmy sobie tam na plażę. Ocean jak ocean, oczywiście fala na tym oceanie. Także zabroniłam mężowi i synowi wchodzenia do wody, chociaż pewnie bardzo ubolewali nad tym, bo po prostu bałam się, że ich gdzieś tam wciągnie i jeszcze coś się stanie, będzie z tego jakiś jeden wielki problem, więc chłopaki tylko tak naprawdę może po kolana weszli do wody i na tym się skończyło. Plaża ładna. Było czysto, Junior? Jak myślisz? Było czysto na plaży w Agadirze?
Tak?
No, więc w miarę było nawet czysto. Turystów, powiem Wam, bardzo dużo i siedzieli sobie w kawiarni. Aha, i właśnie wcześniej Wam wspominałam o tym, że Wam opowiem, więc wracając do tego Ramadanu i do turystów, uważaj tylko na redkę, synku.
Turystów to po prostu nie obowiązuje. Restauracje normalnie były otwarte, turyści sobie siedzieli, jedli, pili i to samo było w tej Medynie. Też mieliśmy na początku taki troszeczkę problem, bo nie wiedzieliśmy, czy zamawiać, czy nie zamawiać, ale jak się okazało, doszli ludzie i usiadli wszyscy i może tam było, nie wiem, z 15-20 osób i wszyscy zaczęli zamawiać, więc tak samo stwierdziliśmy, że my też nie tylko kawę, ale po prostu weźmiemy sobie coś do jedzenia, więc w Ramadanie, przynajmniej w Agadirze, w Medynie można spokojnie jeść i nikt na to nie zwraca uwagi. Pewnie może jest im przykro, chociaż nie wiem, czy Ramadan jest w jakimś takim bardzo gorącym okresie, kiedy jest po 40 stopni. Chyba dłużej niż... Nie wiem, jak przypada kolejny Ramadan. W każdym razie nie było aż tak bardzo gorąco i no, my szanowaliśmy i nie piliśmy tak bezczelnie przy nich na oczach, a w restauracji to może to jest bezczelne, ale w restauracji to wszyscy jedli, więc nie było z tym problemu. Dobra, ale wracając do brzegu. Po tym, jak pochodziliśmy sobie troszeczkę po tym centrum, po plaży, po promenadzie. O, jednego pana żeśmy bardzo zdenerwowali, bo za taką jedną, taki kamień w środku, taki jakby, nie wiem, nie pamiętam, jak ten kamień się nazywa, on ma w środku takie kolorowe, takie fioletowe jakby kamyczki. Chciał to nam opchnąć chyba za 20 euro, więc stwierdziliśmy, że nie, absolutnie. Wyciągnęłam męża i mówię, nie, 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 idziemy. I trochę się zdenerwował na nas, że nie kupiliśmy niego tego kamienia. Ale no niestety, no bez przesady. Są rzeczy, które można, warto kupić, ale są takie rzeczy, które no, można kupić gdzie indziej. A poza tym Junior ma taki kamień, bo też kiedyś chyba dostał od Rózi, jak z tego co pamiętam. Więc drugi kamień nam był niepotrzebny. No ale wracając do naszej wycieczki. <clears throat> Jak wróciliśmy z tego miasta, to mąż stwierdził, bo wiedzieliśmy wcześniej, że tam koło tej naszego hoteliku jest też bazarek taki mały, więc stwierdziliśmy, mąż bardzo chciał na ten bazarek pójść i poszliśmy i mąż się uparł, że on chce zjeść jakiegoś street fooda. Więc powiem Wam, że w pierwszym momencie to było takie trochę taki, mówię, Rafał, mówię, czy ty jesteś pewny, że ty chcesz jeść takiego street fooda? Wiadomo, jesteśmy na wyjeździe, rano lecimy samolotem, może jakieś rewolucje żołądkowe, może coś tam, może coś tam. Ale uparł się, że chce i tak naprawdę kupiliśmy takie małe sardynki pieczone. Kupiliśmy takie jakieś inne ryby i kupiliśmy kalmary? Nie kalmary. Tak, kalmary, takie małe krążki. I uwierzcie mi, że to były najpyszniejsze. Aha, i takie małe jakby też, chyba kalmary to były całe.
To były najpyszniejsze kalmary, jakiekolwiek w życiu jadłam. Nie były w ogóle gumowate. Były pieczone chyba na takim głębokim tłuszczu, bo to tak właśnie jakby obtoczone w czymś i upieczone. Mąż nie przepada za bardzo za kalmarami, ale stwierdził, że to były najlepsze kalmary, jakiekolwiek kiedy w życiu jadł. Kupiliśmy też w piekarni chlebek. Zawału dostanę zaraz normalnie. Ej, tu też są te. O, znowu ciastkarnia. Nie wiemy, co to jest, ale wzięliśmy taki chlebuś jakiś. Asiu, nie jedz na razie, bo im będzie przykro, bo nie mogą jeść. I będziemy brali takie ryby. A teraz idziemy kupować jakiś ichniejszy chlebuś. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
Pięknie.
Tak. Fajne, nie? Ten chlebek był prosto z pieca. Znaczy my nie mieliśmy... Nie, był ciepły ten nasz chlebek, był ciepły. Wzięliśmy chyba z 5 bochenków tego chleba, bo kupowaliśmy go, żeby po prostu mieć na śniadanie na niedzielę, bo wiedzieliśmy, że śniadanie jest dopiero o godzinie 9, a my już musimy o godzinie 7 lecieć na lotnisko, więc żeby nie było po prostu, żebyśmy nie byli na pusty żołądek, żeby można było coś przekąsić, to wzięliśmy sobie, kupiliśmy te bochenki tego chleba, jakiś serek, coś tam do tego i tak po prostu, żeby było, a w końcu było tak, że naprawdę przyjechaliśmy na lotnisko, ale to nie będę zdradzać szczegółów. Widzieliście, ten bazarek taki troszkę inny już niż to, co było w sumie w centrum, ale takie typowe mi się wydaje, że taki tubylcy tam mieszkają i oni tam głównie na tym bazarku siedzą. Co prawda nikt nas nie zaczepiał, żeby coś na siłę kupić, absolutnie. Nawet jak staliśmy za tymi kalmarami, to nawet mam wrażenie, że pan po prostu nas w pierwszej kolejności obsłużył niż po prostu tych swoich tubylców. Ale no, chwała im za to. Zjedliśmy truskawki i świeżutkie, bardzo dobre, słodkie i martwiłam się, że będziemy mieli jakieś rewolucje żołądkowe, bo po Egipcie powiem wam szczerze, że przeczyściło nas troszeczkę po truskawkach, bo tam też jedliśmy. Po tych właśnie nie. I to też nie było ani płukane, ani nic takiego, po prostu prosto z tego koszyczka zjedliśmy truskawki, bo kupiliśmy na tym targu Siuku El Hadzie. To tam kupiliśmy praktycznie na tym, w czym? W Medynie zjedliśmy sobie, usiedliśmy sobie w takim kąciku i zjedliśmy. Więc po tym street foodzie nic nam nie było. Wzięliśmy to, poszliśmy na plażę, ale wtedy tak bardzo wiało. Ten piasek tak bardzo wysoko się unosił, że stwierdziłam, że nie, że ja po prostu nie cierpię, jak mam w jedzeniu między zębami piasek, więc Zrezygnowaliśmy z tego jedzenia na plaży i poszliśmy sobie na tarasik, bo u nas tam w tym hoteliku u góry na dachu był zrobiony taras, zadaszony część i tam właśnie jedliśmy śniadania i tam można było się położyć. Był taki dywan z tymi ichniejszymi takimi dużymi poduchami, gdzie można było sobie na tym usiąść, więc tam sobie zjedliśmy te rybki, te kalmary. No i tak naprawdę co po południu później zrobiliśmy jeszcze? Aha, i ostatnią rzeczą, którą chciałam odhaczyć, to było tagine. Co prawda nie jedliśmy tego tagine w tym punkcie, gdzie bardzo chciałam, w centrum, bo się okazało, że to było zamknięte. Więc jedliśmy tagine też chyba z tej samej firmy, tylko że po prostu w innym punkcie, w tej Anzie, gdzie mieszkaliśmy. I powiem Wam, że za tagine nie było tego tagine z wołowiną jako stricte jako mięso, tylko były takie z koftą, ale też było bardzo dobrze i było bardzo dobre, smaczne, ale byliśmy trochę zawiedzeni, bo tak naprawdę nawalili nam tyle tego mięsa, a tak naprawdę my oczekiwaliśmy bardziej na te warzywa, że będzie dużo, dużo więcej tych warzyw. Tam jakieś mikroskopijne rzeczy, mikroskopijnie ilość tych warzyw i strasznie dużo tej kofty, takich, wiecie, to są takie jakby kotleciki mielone, takie małe. Pyszny sos, nie powiem, bo było bardzo dobre. Do tego dostaliśmy też chyba, tylko nie pamiętam, czy do tego, bo zamówiliśmy też tą zupę ichniejszą. Bardzo dobra zupa, bardzo treściwa, tam było makaron, chyba soczewica, jakaś fasolka, warzywa, to były takie gęste, naprawdę bardzo pyszne. Do tego dostaliśmy prawdopodobnie chyba do tego, albo do sałatki marokańskiej, takie bułki ich, ale powiem Wam, że te bułki już nie były takie dobre jak ten chlebuś, co tam kupowaliśmy prosto z tej piekarni. Te bułki tak trochę smakowały, takie bułki, jakby były kupione gdzieś tam w markecie, takie, wiecie, takie dmuchańce. To takie to było, chyba że to była taka odmiana po prostu, a ten chlebuś, ten flat taki, to był trochę inaczej był robiony. W każdym razie zamówiliśmy tak pizzę dla Juniora, margaritę. My wzięliśmy sobie tego tagini, zamówiliśmy tą zupę i zamówiliśmy jeszcze sałatkę marokańską, bo też chciałam spróbować tą sałatkę marokańską bardzo. Zamówiliśmy sobie znowu tą herbatkę marokańską i Junior na deser zamówił sobie naleśniki z nutellą i dostaliśmy jeszcze takie, dostaliśmy tak, w ogóle jak przyszli, zanim złożyliśmy zamówienie, dostaliśmy na talerzyku daktyle. Daktyle i takie dwa ciasteczka takie dziwne, takie bardzo słodkie, w takim zalewie syropu miodowej. Ja też właśnie doczytałam, że prawdopodobnie w Ramadanie, jak oni już, bo to już było po zachodzie słońca, jak tam doszliśmy do tej restauracji, że podobno w Ramadanie jest tak, że oni zaczynają jedzenie jakby właśnie od daktyli i czegoś tam jeszcze, więc nie wiem, czy to było tylko taki dodatek, taki poczęstunek, czy to faktycznie było tak, jak oni po prostu zaczynają jedzenie od tego daktyla i czegoś tam jeszcze. <clears throat> Chyba Junior picie jakieś wziął sobie, nie pamiętam teraz dokładnie. <clears throat> Teraz patrzę na ściągę.
I za to wszystko, czyli za zupę, sałatkę marokańską, tagini, pizzę, juniora deser, herbatkę zapłaciliśmy 28 euro i 90, w sumie pika 28,90 za to wszystko. Więc powiem Wam, że naprawdę jedzenie tam jest w miarę tanie, można się najeść, jest smaczne. No tylko mówię, no spodziewaliśmy się, że w tym tagini będzie więcej warzyw, ale to już chyba naprawdę nieistotne jest, bo tak naprawdę trochę zostawiliśmy, bo tego się nie dało wszystkiego wciągnąć, po prostu nie dało się tego wszystkiego wciągnąć, a my jeszcze zrobiliśmy jeden podstawowy chyba błąd, bo napchaliśmy się tymi rybkami i tym chlebem, więc później po tym właśnie tagini to nie dało się tego wszystkiego zjeść. A co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Jak szliśmy na to tagini, to akurat wracali z meczetu mężczyźni, byli na modlitwie i wyobraźcie sobie, zapytaliśmy się takiego jednego pana, młody taki człowiek, nie wiem, może około 20 parę lat, około 30 może. Zapytaliśmy się, jak dojść do Carrefoura, bo takim wyznacznikiem naszego tego było, że gdzieś w bok od Carrefoura właśnie jest ta restauracja. Więc zapytaliśmy się go o tą restaurację tego Carrefoura, więc on nas tam pokierował i my oczywiście źle skręciliśmy chyba w lewo, mieliśmy skręcić w prawo, no i skręciliśmy w te lewo, poszliśmy kawałeczek i mówię, kurczę, to jest jakiś bez sensu, bo to nic, to nie ma tutaj dojścia jakby do głównej drogi, więc cofnęliśmy się z powrotem i w tym czasie jakoś tak za rogu wyszedł ten mężczyzna, ten chłopak i mówi tak, nie wiecie gdzie iść, to chodźcie, chodźcie za mną, ja wam pokażę, gdzie jest ten Carrefour, nie? I ja mówię, że tak naprawdę nam nie chodzi o ten Carrefour, tylko nam chodzi o ten Dar Tagini. I on tak się uśmiechnął i mówi, że tak naprawdę możemy albo jechać taksówką, zamówić taksówkę, albo po prostu iść na nogach, ale to tak z 15 minut będziecie musieli sobie iść. Więc my stwierdziliśmy, że zrobimy sobie spacerek i żeśmy tak naprawdę poszli na nogach na to Tagini, więc też nam zaprowadził nas praktycznie pod tego Carrefoura, pokazał jeszcze dokładnie, w którą stronę mamy iść. My podziękowaliśmy, nie chciał za to żadnych pieniędzy i naprawdę gościu się musiał cofnąć, bo kawałek drogi przeszedł z nami, żeby nam pokazać, gdzie jest w ogóle ten Carrefour. Dlatego ja mam wrażenie, że naprawdę, że ci ludzie to są mili, mili ludzie, pomimo tego, że muzułmanie i no nie wiem, no wiadomo, że nie można wszystkich do jednego wora wrzucać i generować, że to muzułmanie to ktoś gorszy, ale naprawdę my mieliśmy bardzo miłe wspomnienia z tymi ludźmi. Te kobiety oczywiście nie mówiły good morning, tylko kiwały głową, się witały, jak myśmy przechodzili koło ulicami. My też byliśmy w miarę serdeczni, też żeśmy się uśmiechali i powiem szczerze, że naprawdę no, miło było. Naprawdę czuliśmy się później już tak bezpiecznie i nie było jakiegoś takiego strachu, nawet jak chodziliśmy gdzieś tam między tymi blokami, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda od, że tak powiem, od kuchni strony. Nikt od nas nie naciągał, nawet sami chyba daliśmy, nie, Raz podeszła taka mała dziewczynka z paczką chusteczek, więc wzięliśmy te drobniaki, co tam mieliśmy i daliśmy jej wszystko, bo stwierdziliśmy, że no, nam to niepotrzebne jest, a tych chusteczek nawet nie wzięliśmy, bo po co, więc ten pan, którego kupowaliśmy chyba ten chleb, to tak aż się uśmiechnął i nie wiem, czy się śmiał z nas, czy uśmiechnął się do tego, że po prostu daliśmy jej, a nie wzięliśmy tych chusteczek, nie wiem, nieważne. No i chyba raz taka starsza pani była, tak bidulka liczyła pieniążki sobie, liczyła, liczyła właśnie tam, gdzie staliśmy za tymi rybkami pieczonymi. I tak nie wiem, czy jej brakowało, czy co, i tak rękę wyciągnęła, to też mówię, Rafał daje jakieś pieniądze, mówię, bo może faktycznie jej brakło, bo może starsza osoba, wiadomo jak to jest z tymi starszymi ludźmi, więc naprawdę nie żydziliśmy, byliśmy mili, oni dla nas też byli mili, więc nie było żadnego problemu. Dobra, no to więc co jeszcze? Więc tak naprawdę mogę podsumować naszą wycieczkę. Aha, za bilety samolotowe zapłaciliśmy przeszło 100 funta, bo ja pamiętam, że za mój i juniora bilet w dwie strony zapłaciliśmy po 28 funta, czyli 56 z groszami, i Rafała bilet był trochę tańszy. Za Rafała bilet zapłaciliśmy 58, bo było 20, nie, 56 z hakiem, bo było po 28, bo jakby wzięliśmy te dwa ostatnie najtańsze bilety i Rafała już zaczynały się od 28, więc w sumie zapłaciliśmy przeszło 100, chyba 106 czy 107 jakoś tak funta. Może, nie wiem, do 109 max to było, jak zapłaciliśmy za bilety. I powiem Wam, że naprawdę bilety tańsze niż do Polski, bo teraz znaleźć bilet za 14,99 do Polski, to po prostu nie ma cudów. Ja obserwuję cały czas, bo szwagier ma 50. urodziny, więc chcemy lecieć do Polski, więc ze stówy to nie schodzi. Naprawdę, uwierzcie mi, że ze stówy to nie schodzi. Więc to jest takie przykre, że możemy polecieć dookoła świata, a do Polski są takie ceny, że naprawdę człowiekowi jest czasami szkoda, bo jak my mamy zapłacić po 450 funta w jedną stronę i kolejne tyle w drugą stronę, to jest 1000 funta, więc naprawdę jeżeli jest okazja polecieć za 100 funta, czy tam, nie wiem, 110 max gdzieś za granicę do innego kraju, to uwierzcie mi, że ja wolę czasami polecieć, po prostu zobaczyć sobie coś nowego, coś innego, więc przykre to jest, no ale nie wiem, nie rozumiem tej polityki, nie wiem, czy ludzie dlatego, że wyjeżdżają z Anglii i mniej tych ludzi lata i dlatego oni takie ceny zrobili tych biletów, nie wiem. W każdym razie patrzcie, obserwujcie, bo czasami można naprawdę wyrwać tanie bilety i można naprawdę bardzo miło spędzić czas i nie musicie siedzieć w jakimś super luksusowym 500 pokojowym hoteliku, tylko wybierajcie te mniejsze hoteliki, wspierajcie tych małych przedsiębiorców, a nie będziecie żałować tak jak my. I byliśmy pierwszy raz w Maroko i to nie był nasz ostatni raz i naprawdę gorąco serdecznie polecam. I jeżeli Wam się podobał mój filmik, prosiłabym o kciuka do góry i do zobaczenia w kolejnym. No. Teraz idziemy jakoś, nie jakoś, tylko idziemy ich dzielnicą.
Ci mają kolejny.
Mam nadzieję, że dojdziemy tędy do morza. Mamy jakieś street food. Ja mam nadzieję, że będzie smacznie i nie będzie rano jakiegoś rozwolnienia w samolocie. A teraz marokańska dzielnica. Jak oni mieszkają, dzieci się bawią. Nasze street food. Jakiś taki placek, nie wiem co to jest, ale bardzo dobre. Tutaj z kolei mamy
Kalmary.
kalmary. Bardzo dobre. I jeszcze jakieś ryby.
Tam te kalmary już nie są takie chrupkie.
Zimne. Taki jakiś chlebek ichniejszy. Jeszcze są sardynki z rybkami. I ostatni etap naszej podróży. Zobaczcie sami. Znaczy może nie zobaczycie. W każdym razie tadżini. Mam nadzieję, że jest otwarte, że zjemy. A za chwileczkę Wam pokażę, co zamówiliśmy. I będziemy próbować marokańską zupę.
Będzie za małe?
Okay.
Gdzie?
Próbuj, Rafał.
O? To mogę też. Też mogę?
I co?
Też mogę?
I co?
Mogę też?
Mhm.
Okej.
Dobra?
To ja jem.
Teraz czas na sałatkę marokańską. Do tego dostaliśmy jeszcze chlebek. Zupa przepyszna. Rewelacja. No i przyszło nasze tadżini. Kofta z jajkiem chyba u góry. Mam nadzieję, że będzie pyszne.